Witam serdecznie na kanale Moje Edc. Dzisiaj zapraszam Was do recenzji tego oto ciekawego foldera od firmy CJRB, czyli modelu Pyrite w wersji Bowie. Bowie oczywiście od kształtu głowni, która tutaj ewidentnie właśnie ten słynny kształt i ostatnimi czasy dosyć popularny tutaj przypomina, wygląda de facto, nawet nie przypomina, po prostu wygląda jak głownia typu Bowie. Na początek chciałbym jeszcze, zanim porównanie wielkościowe, podziękować jednemu z moich widzów, czyli Tomaszowi, który tutaj ten nóż, jak i też kilka innych zdecydował się do mnie podesłać na testy, na recenzję, dzięki czemu mogłem go dla Was sprawdzić, przetestować, no i teraz podzielić się z Wami moją opinią na jego temat. Przejdę teraz już do porównania wielkościowego i zacznę od Sanremu 710, Ontario Rat 1, Spyderco Delica 4 i na koniec będzie Victorinox 91 mm model Tinker dokładnie. Jak widać, myślę, że tutaj porównanie do Deliki będzie najbardziej zbliżone, jeśli chodzi o rozmiar. Jest to folder, jeśli chodzi oczywiście o CJRB Pyrite Bowie, jest to folder raczej kompaktowych rozmiarów, bardzo zbliżony pod względem ogólnych gabarytów do Deliki czwórki, więc na pewno jeśli chodzi o kompaktowość, rozmiar, miejsce zajmowane, przepraszam, w kieszeni, to tutaj pod tym względem dużo tego miejsca ten nóż nie będzie potrzebował. Tyle jeśli chodzi o porównanie wielkościowe, teraz pora na plusy i minusy. Jak zawsze zacznę oczywiście od plusów. No i pierwszy z nich to są świetne właściwości tnące. Stal, jaką tutaj mamy, to jest ta stal mocno premiowana przez CJRB i chyba tylko przez nich używana, ewentualnie przez ich spółkę matkę Artisan Cutlery, ale tutaj nie jestem pewien, czyli AR-RPM9. Nie jest to jakaś szałowa stal, jest to stal, co by nie mówić, budżetowa, no więc tutaj jej parametry są w porządku, bez szału, ale nie ma też dramatu. No ale to, co tutaj przede wszystkim robi robotę, jeśli chodzi o te właściwości tnące, to jest po pierwsze szlif. Zobaczcie, jaka głownia jest, grzbiet głowni jest cienki, szlif i krawędź tnąca. Myślę, że teraz będziecie mogli to dobrze zauważyć. No, wygląda to po prostu bardzo, bardzo cieniutko, a jak wiadomo, stal stalą, ale jeśli chodzi o właściwości tnące, to tutaj duże znaczenie ma również właśnie szerokość szlifu, szerokość krawędzi tnącej. A te dwa elementy w przypadku tego noża są naprawdę bardzo cienko zrobione, przez co praca tym nożem, cięcie nim jest naprawdę dużą przyjemnością. Bez żadnych problemów wchodzimy w jakiś cięty materiał, gdzie cała głownia musi przez niego przejść, żeby przeciąć dany element, chociażby karton czy jakiś owoc. To wszystko tutaj naprawdę, jeśli robimy tym nożem, tym folderem, nie nastręcza żadnych problemów, więc tutaj za te właściwości tnące bardzo duży plus ode mnie leci zdecydowanie. Kolejny plus, mechanika. Mechanika oparta na łożyskach, jeśli chodzi o blokadę, mamy tutaj też ostatnio dosyć mocno popularnego button locka. Tak to funkcjonuje. Zresztą widzicie, głownia tak naprawdę po naciśnięciu sama opada, wszystko się ładnie samo składa, tak zwana gilotynka. Tutaj tego doświadczymy, tak to właśnie pracuje, więc jeśli chodzi o tą mechanikę, o otwieranie również nie ma żadnego problemu kciukiem, środkowym palcem, czy też przy użyciu samej blokady też to wszystko bardzo płynnie, gładko chodzi. Nic nawet nie musiałem tutaj dooliwiać, smarować, czy jakkolwiek poprawiać, więc mechanika zdecydowanie na plus. Kolejny plus to jest moim zdaniem ciekawy i niecodzienny wygląd. Głównie oczywiście największą robotę w kwestii tego wyglądu robi tutaj ta głownia w kształcie Bowie. No dla mnie jest to taki powiew świeżości wśród natłoku wielu noży chińskich producentów, bo co by nie mówić, no Cjrb też jest jednym właśnie z tych chińskich producentów, które są bardzo generyczne, bardzo podobne do siebie. Pojawia się trend na głownię typu sheep's foot, no to wszyscy klepiemy sheep's foota. Pojawia się trend na jakąś głownię z typu spear point czy drop point, ale tam z wymyślnym czymś, to wszyscy to klepią. Teraz owszem, pojawił się też trend na głownię typu Bowie, czyli to, co mamy tutaj, czyli taki powiedzmy trochę drop point, ale jednak ta fałszywka jest wyraźniej zaznaczona, no i jednocześnie jest taka bardziej agresywna i to moim zdaniem wygląda ciekawie i fajnie. Ten trend jest z tymi głowniami typu Bowie, myślę, że na ten moment przynajmniej w moim odczuciu nie jest jeszcze aż tak mocny, aż tak silny, żeby mi aż to zbrzydło trochę, jak to w przypadku innych typów głowni, które były modne albo są nadal modne. No i tutaj mi się wydaje, że tą konstrukcję, czyli model Pyrite, który no jest tutaj już przez Cjrb sprzedawany od bardzo dawna w różnych wersjach głowni, w różnych wersjach wielkościowych na moim kanale. Też dzięki uprzejmości Tomasza mogliście zobaczyć recenzję wersji Large. Tutaj mamy tą standardową, więc jeśli chodzi o ten wygląd, to ta głownia Bowie, no przyznam szczerze, podoba mi się ten kształt głowni. Ma on coś w sobie właśnie takiego innego, mniej klasycznego, mniej obtłuczonego przez wielu producentów, coś właśnie oryginalnego, ciekawego wizualnie, zwłaszcza wizualnie, bo jeśli chodzi o jakiekolwiek inne właściwości, to tutaj jakoś specjalnie różnicy nie widzę, a sam aspekt wizualny też moim zdaniem jest noża dosyć ważny dla wielu użytkowników, w tym też i dla mnie. I jeśli chodzi o ten wygląd, no to ta głownia Bowie naprawdę robi tutaj robotę i uatrakcyjnia to wszystko. Kolejny plus to jest ergonomia. Ergonomia, która jest tutaj na bardzo dobrym poziomie, ze względu chociażby na jakość wykonania. Te wszystkie krawędzie, które tutaj mamy, czy to na górze, czy na dole, one są ładnie zaoblone, nie ma tutaj żadnych ostrych kantów, linersy też są wszystko tutaj wyszlifowane, mimo tego, że trochę wystają, minimalnie wystają z ponad okładek, to jest to wszystko tak ładnie zrobione, tak dobrze, że tutaj nic się nie wrzyna, nic nie sprawia dyskomfortu. Podobnie z klipsem, który też, jeśli tutaj mocno ściśniemy, chowa się w tej dłoni. Czuć tak naprawdę delikatnie tylko tą końcówkę, ale to czuć. To nie, że ona się jakoś wbija, że sprawia jakiś dyskomfort, nawet przy mocniejszym ściśnięciu rękojeści. No i ta ergonomia jest dobra zarówno przy chwycie w pełni wszystkie palce na rękojeści, jak i też z wykorzystaniem finger choila, bo tutaj takowy mamy dosyć sporych rozmiarów. Co prawda jak ja tu kładę swój dosyć chudy palec, to jestem blisko początku krawędzi tnącej, więc tutaj powiedzmy, że trzeba też mieć to na względzie i uważać, ale jest on wystarczająco duży, żeby tutaj można było w ten sposób go chwycić, pracować nim w ten sposób, więc ergonomia i takim chwytem, i z chwytem jedynie przy wykorzystaniu rękojeści jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie i wygodnie po prostu się tym nożem pracuje, no plus te właściwości tnące, o których wspominałem wcześniej. Świetne połączenie. Kolejny, ostatni plus to jest wspomniany przeze mnie przed chwilą klipsy typu Deep Carry. Jak dobrze wiecie, jestem miłośnikiem tego typu rozwiązań, uważam je za najlepsze w moim odczuciu. Nie mam tutaj żadnego z tym problemu, więc zawsze jak taki klips tego typu się pojawia, no to jak najbardziej ode mnie leci plus, tym bardziej, że jest on tutaj dobrze wykonany, jest dosyć mocny, sprężysty. Nigdy nie miałem obawy o to, że ten nóż mi z kieszeni wyleci. Tyle jeśli chodzi o plusy, teraz pora na minusy. No i pierwszy z nich, jak już jesteśmy przy klipsie, to sposób mocowania. Nie wiem, o co chodzi, ale jest to kolejny nóż od Cjrb, gdzie klips jest zamocowany, co prawda to trzeba im oddać przy użyciu śrub na płasko, tak więc nic, żadne główki nam tutaj na tych śrub nie wystają, ale dalej nie ma tutaj żadnego wycięcia w rękojeści, tak żeby nam również ta podstawa tego klipsa się chowała. Jaki ja zauważyłem tutaj problem, chyba w sumie mój największy problem, jaki zauważyłem przy korzystaniu, przenoszeniu tego noża, to jest fakt, iż bardzo często jak miałem trochę grubszą krawędź kieszeni, niestety tu jest wąsko, Więc często zdarzało mi się tak, że nóż wchodził do tego momentu, tu się blokował i potem trzeba było go tam dopchnąć, a czasami nawet no nie udawało mi się go dopchnąć, jak ta krawędź z kieszeni była dosyć, dosyć gruba. Więc tutaj niestety dla mnie jest to dosyć spory minus, który odebrał mi przyjemność po prostu przenoszenia tego noża na co dzień, bo za każdym razem jak go wkładałem, musiałem pilnować tego faktu, żeby tam go dopchnąć jeszcze, o ile oczywiście się dało, żeby go dopchnąć do tej kieszeni, żeby tam wszedł do końca. No, jak dla mnie spore niedopatrzenie, tym bardziej, że jeszcze bym to zrozumiał, miał trochę tutaj więcej zrozumienia dla tego faktu, gdyby można było ten klips przełożyć na drugą stronę, ale nie można. Jest to tylko jedno miejsce i rozumiem, że na przykład gdyby taka opcja była, no to tutaj trzeba było mieć wycięcie, byłaby dziura, estetyka mogłaby trochę na tym ucierpieć, ale nie, no jest po prostu jedna opcja, nie można tego przełożyć na drugą stronę dla osób leworęcznych, więc żadnego usprawiedliwienia dla takiego sposobu mocowania tego klipsa dla mnie nie ma, więc za to idzie minus i to dosyć duży. Kolejny minus to są dosyć ostre zakończenia kołków do otwierania. One możliwe, że wyglądają dosyć, że tak powiem, na delikatne, zaoblone i nie powinny nastręczać problemów, ale powiem szczerze, że niestety podczas użytkowania to, że one są dosyć tak wąskie, tak ostro zakończone, mimo tego, że ta krawędź jest zaoblona, ale ostro zakończone, czyli po prostu wiecie, że to wszystko się zwęża, mam nadzieję, że dobrze to tłumaczę, że to wszystko dosyć mocno się zwęża, no to niestety jak sobie trochę poklikamy tym nożem właśnie przy użyciu tych kołków, no to zaczynałem tutaj czuć pewien dyskomfort na palcu. Nawet w sumie nie musiałem za długo klikać, wystarczyły dwa pierwsze, trzy pierwsze kliknięcia i już po prostu zaczynałem czuć. Nie jest to jakiś dramat, nie czuję, że to mnie po prostu boli w jakikolwiek sposób, ale jednak sprawia pewien dyskomfort, po prostu czuję je, a ja uważam, że kołki powinny być tak zrobione, że w momencie, kiedy otwieramy ten nóż, nawet wiele razy pod rząd, bawiąc się, klikając, to to nie powinno być wyczuwalne i większość noży, które przez moje ręce się przewinęły, właśnie tak mają. Tutaj dobrym przykładem jest RAT 1, widzicie, tak tutaj to zakończenie kołka jest dosyć mocno spłaszczone, dosyć szerokie i tutaj w ogóle ja tego kołka używam, ale nie czuję, że on jest, więc no, to jest coś, czego w tym Cjrb Bowie, Pyrite Bowie mi akurat brakowało, więc za to ode mnie idzie również minus. Tyle jeśli chodzi o plusy i minusy. No i teraz kwestia samego podsumowania. Powiem tak, przede wszystkim dużą zaletą tego foldera są jego właściwości tnące, połączone z dosyć ciekawym, niecodziennym, jeszcze niezbyt oklepanym wyglądem. Jak dla mnie kombinacja bardzo dobra, do tego jeszcze dochodzi ergonomia, która też jest tutaj na bardzo wysokim poziomie, więc praca tym nożem jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo efektywna. Myślę, że mogę tak to określić śmiało. No po prostu przyjemnie się tym pracuje, przyjemnie się tym tnie. Cokolwiek musimy zrobić, ciach, ciach i zrobione. Więc to jest naprawdę duży, duży atut tego foldera. Jeśli chodzi o moje największe zastrzeżenie, no to chyba tylko te dwa minusy, które znalazłem, bo nie wiem, czy liczyliście, ale plusów tutaj było kilka, około 5-6, a minusy znalazłem tylko dwa, czyli te ostre zakończenia kołków, które są nieprzyjemne i po prostu czujemy to, no i również niestety ten klips Deep Carry. Ten klips to jest, powiem szczerze, moje chyba największe zastrzeżenie. To, że musiałem po prostu, wkładając ten nóż do kieszeni, dopychać go, żeby tam wszedł do końca. To był na tyle duży minus, że powiem szczerze, zastanawiałem się, czy sobie tego foldera nie sprawić, tym bardziej, że jego właściciel Tomasz poinformował mnie, że będzie ten nóż raczej wystawiany przez niego na sprzedaż, więc nawet na początku miałem taką myśl, że a dobra, zapytam po ile i może się jakoś dogadamy i ten folder zostanie u mnie, bo ponieważ tak bardzo mi się spodobał. No ale niestety wszystko, całe to pozytywne wrażenie i moją decyzję zakupową niestety powstrzymał ten klips. Przez co ostatecznie stwierdziłem, że nie będę zagadywał. Może teraz zrobiłem jakieś małe ogłoszenie, więc jeśli to jeszcze będzie możliwe, a Tomek będzie zainteresowany sprzedaniem tego noża, możecie się tutaj w komentarzach jakoś do niego odezwać. Być może Wam się uda. Ponieważ poza tym klipsem, tym ostrymi kołkami, to jest naprawdę bardzo dobry nóż. To jest kolejny chiński nóż chińskiego producenta. Bardzo dobrze wykonany, bardzo dobrze zrobiony, przemyślany. Ciekawy też wizualnie. Czegoś chcieli więcej. Jak dla mnie świetna propozycja. Tak więc jeśli takie kwestie jak ten klips Wam nie przeszkadzają, moim zdaniem śmiało można rozważyć nabycie tego modelu. Tyle jeśli chodzi o mnie, przypomnę o mnie i oczywiście o recenzję, przypomnę Cjrb Pyrite Bowie. Jak zawsze dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.